Dzień dobry, Bartłomiej Gabryś. Kłaniam się w kolejnej odsłonie programu Górnictwo i ekonomia po prostu. O czym dzisiaj? O czymś, co tak naprawdę będzie, a może już dotyczy nas wszystkich. O czymś, co no, część z nas chciałaby zapomnieć, że w ogóle istnieje taki czas, w którym się znajdziemy, a dla części może by to było taki element, w którym muszą się czymś zajmować, szukać pomocy, realizować tych wiele funkcji pomocniczych za pomocą kogoś innego. Czyli o czym? Dzisiaj chciałbym porozmawiać o tym, co nas czeka, jak będziemy nieco w obszarze srebrnej gospodarki, jak będziemy w obszarze bycia, ten nasz PESEL będzie taki trochę starszy, trochę początkowo rozpoczynający się od liczb, które dla młodego pokolenia wydają się być już tak odległe, że to jest chyba niemożliwe, że ludzie tak długo żyją. No właśnie, szanowni Państwo, dzisiaj moim gościem jest pani doktor Agnieszka Labus, Wydział Architektury Politechniki Śląskiej, ale też prezeska Laboratorium Architektury sześćdziesiąt plus, bardzo ser Fundacji Architektura sześćdziesiąt plus.
Fundacji, przepraszam. Fundacji, tak. To jest dla mnie ważne, bo to N G Os.
Bardzo serdecznie witam, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa.
Kłaniam się. Jesteśmy w pięknych okolicznościach kopalni zabytkowej Ignacy w Rybniku i mówimy o takich rzeczach, które no, w jakiś sposób wiążą się z upływem czasu, z latami, które biegną nieubłaganie. Czasem może być całkiem fajnie, jeżeli potrafimy przekształcić przestrzeń, ale czy, czy my jesteśmy tak łatwo jako osoby ludzkie też podatni na to, aby się przekształcać w tak ciekawą przestrzeń? Czy starzejąc się nie tracimy nieco na atrakcyjności? Ja wiem, że to trochę jest, ja tutaj naruszam, ale nie tracimy trochę tej atrakcyjności?
To tak, to z-, z-, zależy, wydaje mi się, od, od tego, o jakich obszarach naszego życia mówimy, bo z pozoru rzeczywiście nasza fizyczność może już nie jest na tyle jędrna i na tyle atrakcyjna.
No, prawdziwe piękno tkwi wewnątrz, umówmy się.
Prawdziwe piękno tkwi wewnątrz, natomiast myślę, że na temat starzenia czy starości musimy rzeczywiście spojrzeć w dużo szerszym kontekście niż tylko z punktu widzenia chociażby biologii czy, czy właśnie fizjologii tego, że no, nasz organizm no, nieubłagalnie się starzeje. I wydaje, tak nawet nie wydaje mi się, ale badania wszelkie naukowe pokazują to, że jednak ta perspektywa starzenia się i definiowania w ogóle osób starszych w społeczeństwie ona się zdecydowanie zmienia. No nawet przywołam takie...
Zmienia się chyba też taki kontekst zrozumienia, w którym momencie stajemy się, czy nale-, zaczynamy należeć do grupy starsi.
Tak. Tak, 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 chociaż społecznie.
Sam zaczynam to dostrzegać również, że tak jakoś absolutnie nie czuję się jeszcze starszym, aczkolwiek w kategoriach właśnie tego PESEL-u, o którym wspominałem, część osób zaczęłaby mnie już wpisywać w grupę średnio zaawansowaną.
Mhm. Mhm. No tak, myślę, że to jakby wszystko tkwi też w naszych głowach w kontekście kulturowym. Najnowsze badania Uniwersytetu w Stanfordzie pokazują, że nasz organizm starzeje się najbardziej w trzech, w trzech progach starości.
Mhm.
W wieku trzydziestu czterech, sześćdziesięciu i siedemdziesięciu ośmiu lat. Więc jeżeli my dzisiaj w Polsce, czy Światowa Organizacja Zdrowia definiuje starość jako osoby, które osiągnęły sześćdziesiąty rok życia, no to możemy w jakimś sensie dyskutować z tym, mówiąc,
Czy to jest prawidłowo opracowany ten wiek, tak? Czy to jest ten przedział właściwy, czy nie powinniśmy iść w stronę tego siedemdziesiąt osiem, o ile zapamiętałem?
tak, tak, czy to jest ten przedział właściwy? Tak, ale jeżeli mówimy oczywiście o takim, o, o tym biologicznym podejściu, tak, do starzenia, czyli mamy tutaj badania naukowców z medycyny, którzy mówią, że są takie statystycznie nasz organizm w tych trzech progach się starzeje. Natomiast jeżeli mówimy o poczuciu takim właśnie mentalnym czy, czy behawioralnym, no to jakby zmienia to też tutaj postać rzeczy, bo można być dwudziestolatkiem i czuć się staro, być gdzieś tam wypalonym, a można być osiemdziesięciolatkiem i biegać maratony. I w nauce istnieje takie pojęcie jak successful aging, czyli pozytywne starzenie się.
Mhm.
I zawsze podaję dwa przykłady. Mamy Stephena Hawkinga i mamy maratończyka, teraz zapomniałam imienia, nazwiska, ale stuletniego maratończyka.
Stuletniego.
Stuletniego. I teraz pytanie, który...
Ja przypomnę, że maraton to tak trochę powiedzmy czterdzieści dwa kilometry z groszami.
No właśnie. Tak jest. I teraz patrzymy na te dwa zdjęcia i zastanawiamy się, która z tych osób starzała się, czy sta, no, starzała się, tak, pozytywnie. Czy Stephen Hawking, który, no, można powiedzieć, no, większość swojego życia spędził na wózku, tak, ale był bardzo, bardzo aktywny intelektualnie.
No, ze względu na swoistą chorobę, która mu towarzyszyła od... Tak.
Czy tutaj właśnie ten stuletni maratończyk, który był bardzo aktywny fizycznie. I tak naprawdę nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć na to pytanie, bo nie siedzimy w ich głowach, nie, nie znamy,
Czyli to dalej kwestia mentalności, tak? Naszego, naszego poczucia tego, kiedy czujemy się starzy.
kiedy czujemy się starzy i wydaje mi się, że no jakby to jest kluczowe, żeby, no zresztą w nauce nie ma jednoznacznej definicji starości.
Mhm.
Raczej w kontekście tego podejścia czy tego starzenia no powinniśmy patrzeć, w jakim miejscu jesteśmy dzisiaj i jak my na tą, można powiedzieć, starość, czy na to starzenie, jak my pracujemy, jak przygotowujemy się do tego. To też nie jest to taka jakaś czarodziejska właśnie liczba i ten wiek, do którego dążymy.
Tak, że jak przekroczymy, to to już jest koniec, tak?
Tak, tak, równia pochyła i kończy się nasze życie.
Tak, tak.
Ważne jest, myślę, to, że to jest, to jakby rozmawiamy tutaj o tym starzeniu w ujęciu jednostkowym, ale to ma zasadnicze też przełożenie na to ujęcie zbiorowe, kiedy mówimy o pewnym procesie.
I to za chwilę, za chwilę.
Mhm.
Bo bez wątpienia, no, popatrzymy na ostatnie dane gusowskie, to okaże się, że większość miast województwa śląskiego to miasta, w których no, więcej osób odchodzi niż się rodzi. Jest spore grono osób, które znajdują się w tym wieku, ekonomiści to nazywają postprodukcyjnym.
Mhm.
A jeśli już, jeśli są w wieku produkcyjnym, to, to, to w tej, tej krzywej populacyjnej okaże się, że to jest bardzo duża ilość, znacząca.
Tak.
I którzy już za chwilę znajdą się właśnie w tym obszarze postprodukcyjnym. No i mnóstwo pytań. No przecież mamy duże podmioty gospodarcze związane z górnictwem, e, związane z energetyką, związane z innymi podmiotami, które kojarzone są z województwem śląskim.
Mhm. Tak.
No i oni co? Znajdą się od tak pewnego pięknego dnia e, szczęśliwi w tej starości? Czy, czy coś tutaj się nie zmienia?
Mhm. No właśnie, no po, pojawia się to pytanie tego przygotowania, nie tylko przygotowania nas samych do tego procesu starzenia się, ale absolutnie wydaje mi się, że to jest, to jest podstawa, tak?
Czyli można się przygotować?
No my, my chyba nie jesteśmy tego na, nauczeni i w ogóle to słowo starość traktujemy jako temat tabu, jak
No bo starość nam się może trochę źle kojarzyć, w sensie pewna, pewna niezgrabność, pewna nieumiejętność realizacji.
stereotypowo często też. Mhm, mhm. No przede wszystkim utrata niezależności, nie? I to jest jakby chyba coś, czego ludzie się najbardziej boją, że w pewnym momencie przestanę być niezależna.
Mhm.
Będę musiała...
Mhm. Poprosić kogoś o pomoc czasami w bardzo prostych rzeczach, takich związanych z fizjologią na przykład człowieka.
Tak. Tak, tak. Tak, ale też spróbujmy zwrócić uwagę na to, że to nie tylko dotyczy um, właśnie te, te, tych osób już dojrzalszych, ale to niejednokrotnie może dotyczyć też osób młodych, osób z niepełnosprawnościami, z różnymi dysfunkcjami, yy, gdzie te wyzwania mogą być bardzo jakby podobne i jakby też patrzenie tylko i wyłącznie przez tą soczewkę właśnie wieku gdzieś tam powoduje, że nie widzimy tych, tych, tych pozostałych.
Ja wrócę do tego górnictwa, wejdę w słowo, ale wrócę do tego górnictwa, bo czasami się mówiło o tym, że ten czas, w którym spora część górników przechodziła, w tej chwili już mniej, ale kiedyś przechodziła na emeryturę, to był czas, w którym oni bardzo często znajdowali się, no, z dzisiejszej perspektywy w pełnej sprawności.
Tak. Mhm.
To były osoby w okolicach pięćdziesięciu lat, które nagle kończył się ten świat znany, uporządkowany, wstawania na określoną porę, realizacji pewnych zadań i to się kończyło.
Mhm. Mhm.
I nagle się okazywało, że te osoby w dużej części nie potrafiły się odnaleźć. Czy to jest ten element właśnie umiejętności patrzenia na życie jako pewien proces, a nie tylko te punkty pod tytułem, że jesteśmy tylko w pracy i tylko ta praca stanowi to wyzwanie?
Tak. Mhm. To znaczy myślę, że w ogóle musimy mieć pewną świadomość tego, że nasze życie współcześnie bardzo się zmieniło w kontekście poprzednich pokoleń, gdzie mówimy o modelu cyklu życia, ale też o, o, o cykl, cyklu życia trzyetapowego, czyli nauka, praca, emerytura.
No, średnia życia <laughs> nam się znacząco zmieniła.
Dzisiaj mamy wieloetapowe życie, czyli takie życie, gdzie przeplatamy tak naprawdę, możemy wykonywać w cyklu całego naszego życia wiele zawodów, wiele prac, wiele aktywności, gdzie możemy robić sobie tymczasowe przerwy nawet od tej pracy, czyli jakby regenerować się.
No, studenci czasami mówią, że sobie wezmą a year gap, na przykład tuż po studiach, a więc nie będą szukać pracy zaraz po studiach, tylko Trochę po...
Mhm, tak, właśnie. To jest ten model północny. W Skandynawii to jest na porządku dziennym.
Będą trochę podróżować, zwiedzą świata, a potem, a potem zdecydują, co dalej.
Doświadczenie? Tak. Tak, tak. Zresztą ten model życia wieloetapowego, on jest nawet związany z tym naszym życiem rodzinnym, które zdecydowanie, no statystycznie widzimy, że mamy więcej rozwodów, mamy więcej osób, które, którzy, nie wiem, prowadzą wolne związki, są singlami.
Ale też same w tą relację pod tytułem małżeństwo wchodzimy zdecydowanie później.
To się bardzo... Zdecydowanie i, i, i tak dzieci rodzą się później.
Mhm.
Myślę, że to też jest pewien precedens, że po raz pierwszy w historii ludzkości właśnie to społeczeństwo na tyle się starzeje i na tyle długo żyjemy też, bo, bo tu trzeba zwrócić uwagę, że to nie jest kwestia przejścia na emeryturę w wieku sześćdziesięciu lat, jeżeli średnia długość, nie wiem, życia ludzi wynosiła siedemdziesiąt osiemdziesiąt.
No, proszę mnie poprawić. Jeżeli dzisiaj kobiety w Polsce to osiemdziesiąt dwa lata, dobrze pamiętam?
Mhm. No coś koło tego, tak, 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 zmniejszyła.
Pandemia, pandemia troszeczkę to tutaj zmieniła te średnie. Mężczyźni około siedemdziesiąt sześć?
siedemdziesiąt, tak, tak.
No to całkiem sporo. Jak będziemy, no chyba, chyba nawet te okolice, to, to dość duży czas zostaje nam na tej emeryturze.
siedemdziesiąt osiem nawet chyba mi się wydaje. Hmm? Tak.
Jak go będziemy realizować?
Tak.
Czas, który w momencie, kiedy powstawał system emerytalny w Niemczech czy w Prusach, to był czas, którego populacyjnie osiągało bardzo niewiele osób, bardzo niewiele.
Mhm. No właśnie, a my tym, w tym systemie tkwimy po dziś dzień i, i tutaj wydaje się, że wymagana jest pewna redefinicja w odpowiedzi na te właśnie współczesne wyzwania.
Tak.
A spójrzmy na to, że dzieci urodzone już po dwutysięcznym roku będą dożywały statystycznie setnych urodzin, więc w jednej trzeciej statystycznie, tak? Więc, więc jakby to też pokazuje, że to cóż, czterdzieści lat na emeryturze, prawie połowa naszego życia,
Kiedy my nazbieramy te składki emerytalne?
to chyba się nie uda.
Ekonomista ze mnie zawsze wyjdzie.
To, to chyba się nie uda. Także to nawet nie, nie z punktu widzenia też samej ekonomii, ale um, samego podejścia do tego, w jaki sposób ja planuję swoje życie, które jest skończone. Tak?
Mhm.
Nasze życie nie będzie trwało wiecznie. My jakby trudno nam o tym rozmawiać i trudno nam sobie to uświadomić, ale no tak jest. Człowiek z punktu widzenia biologicznego może do około stu dwudziestu lat żyć. Więc jakby medycyna tego nie przeskoczy, chociaż są naukowcy, którzy, którzy twierdzą, że, że starość to choroba i można ją wyleczyć.
To przejdźmy, przejdźmy dalej, przejdźmy dalej do kolejnego pytania. Tak się zastanawiam, no bo zmieniamy się.
Mhm.
Pewne rzeczy nam się udaje robić w miarę tego, jak rośniemy, coraz lepiej, ale potem przychodzi moment, że coraz gorzej, coraz słabiej. Wymaga to pewnych zmian w otoczeniu, w jakim żyjemy.
Mhm.
Wymaga to zmian w miastach, w których żyjemy, aby one były w jakiś sposób wygodniejsze dla tych, którzy no, na przykład może nie zdążą przejść przez przejście dla pieszych w tym tempie, które robi to dwudziestolatek.
Mhm. Tak, tak.
Być może dobrze by było, żebyśmy w tej przestrzeni publicznej czuli się też bezpiecznie, nie tylko przez przejście, ale no, żeby tam nie było tych elementów jak hulajnoga, która stoi po środku.
Mhm, mhm.
Czy to się zmienia? Jak realizować taką politykę, aby miasta, ta przestrzeń publiczna stała się przyjazna dla tych, którzy są sześćdziesiąt plus, siedemdziesiąt plus?
Mhm.
Znaczy myślę, że ta przestrzeń musi być przyjazna dla nas wszystkich. To jakby ten punkt wyjścia jest, jest taki dla nas wszystkich i dodałabym jeszcze w różnych sytuacjach życiowych. Bo to myślę, że, że właśnie wymaga podkreślenia, że czasami wystarczy, że właśnie pchamy ciężką walizkę, wózek dziecięcy, nasza perspektywa naszego życia się zmienia.
Mhm. Potrafi się dramatycznie zmieniać, zależnie od okoliczności.
Potrafi tak. Czy mamy złamaną nogę i, i już jakby okazuje się, że, że to, to, to miasto nie jest dla nas e, przyjazne i dostosowane.
Mhm. Dokładnie.
E, Czy to się zmienia? Tak, absolutnie to się zmienia i jakby mamy w wielu obszarach, prowadzimy, wprowadzone są w Polsce działania i to z poziomu, można powiedzieć, rządowego, gdzie mówimy o programie Dostępność Plus, który daje pewne możliwości pozyskiwania środków przez gminy, chociażby do dobudowy wind do budynków mieszkalnych, żeby uczynić je bardziej dostępnymi, czy właśnie szkoły bardziej dostępne, uczelnie bardziej dostępne. Um, oczywiście w kontekście potrzeb to, jest, to są krople w morzu, natomiast jest już pewien poziom świadomości tego, że sama kwestia związana z tym, że przybywa osób właśnie dojrzalszych w społeczeństwie.
Piękne słowo, dojrzalszych. To ja już wiem, dlaczego spotkałem się z takim określeniem, które gdzieś krąży wokół pani, architekt nowej starości.
<laughs> Tak.
Gdzieś dobrze słyszałem, tak to wygląda?
Tak, tak. Architektka nowej starości. Myślę, że to na kanwie tego, że fundacja, którą reprezentuję, czyli Lat sześćdziesiąt plus, dwa lata temu uruchomiła kolektyw o nazwie Era Nowej Starości. Czyli tak naprawdę kolektyw, który ma na celu wypracować narzędzia dla młodego pokolenia i wraz z młodym pokoleniem do tego, jak do starości się przygotować. Mocno wierzę w to, że na starość pracujemy właśnie całe życie i to już przedszkolaki powinny być.
I to bynajmniej nie chodzi o emeryturę w tą wypłacaną.
I to bynajmniej nie chodzi tak. I, i to chodzi o pewne właśnie oswojenie się z pewnymi też kwestiami. To też chodzi o, o to, żeby długo, niezależnie i zdrowo żyć. Więc jak to, jak to się przekłada na nasz styl życia, na to, jacy jesteśmy.
Mogę wejść słowo?
Tak.
To, to, to w tej drodze, w tej ścieżce, w tym procesie, to gdzie my jesteśmy teraz? To, czy to jest początek?
Na początku drogi, tak, jesteśmy.
Początek ciągle, bo ja bym chciał wierzyć, że już może gdzieś dalej, może widzimy ten szczyt i już za tym szczytem będzie już tylko lepiej.
Jesteśmy, mhm. Nie jesteśmy niestety. Znaczy, myślę, myślę że, że to też jest tak, tak jak rozmowa na przykład o miastach dostępnych. Czy istnieje miasto, które jest dostępne? Nie istnieje takie miasto. To znaczy my możemy mieć bardzo szereg zakrojonych działań w różnych obszarach, które mają zapewnić tą dostępność, mówiąc o tej dostępności przestrzennej, dostępności ekonomicznej, behawioralnej, różnych aspektach tej dostępności, ale zawsze będą działania, znaczy zawsze pojawią się takie wyzwania, które będą no, prowokować te działania, ponieważ no, my się zmieniamy, nasze życie się zmienia, miasta muszą się aktualizować.
Miasta nie nadążają za, to, za tą aktualizacją, i, bo niestety przestrzeń w perspektywie czasu nie powstaje powiedzmy na, na rok, na dwa, tylko to, to są pewne procesy, które zachodzą.
No, choćby znajdujemy się w budynku, który ma za sobą całkiem sporą historię i lat.
No właśnie. Całkiem sporą historię. I, i, i to, to jest właśnie, to jest właśnie tak bardzo trudne, jak tą strukturę społeczną, mentalność ludzi, kulturę, tożsamość, jak to powiązać ze zmianami przestrzennymi. I myślę, że na pewno bardzo dobrym sposobem na to jest takie myślenie perspektywiczne, które już w niektórych miastach się pojawia, nie wiem, chociażby...
To jest takie trudne. Ja nie chcę wchodzić w inne obszary, ale perspektywa wychodząca ponad czy poza cztery lata, myślę, że pani wie, o czym mówię, jest bardzo trudną perspektywą, bo ona każe myśleć w kategoriach pewnej odpowiedzialności nie za siebie, ale w kategoriach pewnej odpowiedzialności za pewną społeczność, jaką żyjemy.
Mhm. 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 Tak. Za nasze dzie- dzieci, wnuki już praktycznie można powiedzieć.
To jest nieprawdopodobnie trudne, bo przecież dzisiaj widzimy wydatki, widzimy koszta, a efekty tego pojawią się dopiero za lat X, często
Ale... Mhm. Tak, tak. No właśnie, tylko że te, nie ma jednej przyszłości. I gdybyśmy myśleli w ujęciu scenariuszowym i gdybyśmy my tak naprawdę myśląc o tej przyszłości, nawet w tej perspektywie czterdziestu lat, my kształtujemy naszą teraźniejszość, bo dzięki temu zwracamy uwagę na problemy, wyzwania, których nie zauważylibyśmy myśląc w jednym nurcie, tak? Mówiąc o tym, że ta przyszłość starzejącego się społeczeństwa będzie taka, że tych ludzi we wszystkich miastach starszych będzie przybywać i w związku z tym ta infrastruktura powinna skupić się na tym, żeby było więcej szpitali, więcej centrów geriatrycznych, więcej opieki medycznej, tak.
koszta, wydatki, koszta.
Wszystko, wszystko jakby widziane w kontekście kryzysów i, i, i problemów i demograficznego tsunami, gdzie już dzisiaj mamy też ten drugi obóz, można powiedzieć, też nawet w badaniach naukowych widocznie wyraźny, gdzie właśnie to starzenie się społeczeństwa i te zmiany demograficzne, one wręcz są um, widziane jako pewien atut, jako pewna szansa dla rozwoju regionów i, i, i miast.
Tak. Co to znaczy? Aha, dla rozwoju, czyli pewna przestrzeń, mhm,
Tak. Pewien przyczynek, pewien przyczynek do tego, żeby popatrzeć przez pryzmat, przez soczewkę właśnie takich wyzwań, takich problemów i dzięki temu, no właśnie, dlaczego mówimy o dostępności? Może właśnie dlatego, że widzimy ten, to, to wyzwanie związane ze starzeniem się, że widzimy, że odbiorcami tej przestrzeni będzie coraz większa liczba osób, która może mieć różne problemy.
że się zmienia. Może dlatego to dostrzegamy, bo sami za niedługo znajdziemy się w tej grupie, która będzie chciała, tak, no korzystać.
Może też. Z punktu widzenia egoistycznego też.
Ja myślę, że akurat jeśli chodzi o, o ekonomię, to ten egoizm czasami jest dobry. <laughs> Czasami jest dobry, bo...
Tak, ale ja zawsze wyznaję zasadę, że jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz.
Mhm.
Ale jest jeszcze drugi człon tego pytania, nawet najbardziej wygodne łóżko nie gwarantuje pięknych snów i tego się trzymam. <laughs>
Piękne słowa na zakończenie naszej rozmowy, która próbowała objąć ten obszar, który gdzieś nam wszystkim towarzyszyć już towarzyszy albo towarzyszyć będzie, bo przecież wszyscy właściwie od początku się starzejemy, tylko jest pytanie o to, jak pięknie się starzejemy i jak będziemy wyglądać tak za te kilka lat gdzieś w przyszłości.
Jak się nawet nie wyglądać, ale jak się pozytywnie starzeć, moim zdaniem.
Czuć. Bo rzeczywiście wyglądać to jest zupełnie kwestia zewnętrzna, natomiast jak się będziemy czuć z tym starością, z dojrzałością.
Tak, tak. Mhm. Z tą naszą, z tą naszą dojrzałością. <laughs> Tak.
Piękne słowa. Szanowni Państwo, bardzo pięknie dziękuję za spotkanie, bardzo dziękuję mojej gościni, pani doktor Agnieszka Labus.
Dziękuję bardzo.
Ja serdecznie zapraszam z kolei na kolejne odcinki. Do zobaczenia.